Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w 19 urodziny Bolec.Info. Witam ze Szkoły Podstawowej nr 8 w Jeleniej Górze. Nazywam się Dariusz Gołębiewski i będę odpowiadać dzisiaj z okazji naszych urodzin redakcyjnych na Państwa pytania. Jestem historykiem i jak też widać po tle, w miejscu, w którym się znajduję, jestem też nauczycielem historii. I zapraszam do zadawania pytań. Jak się pracuje w Bolec.Info? Pytanie z forum portalu. W Bolec.Info pracuję od niecałych 2 lat i pracuje się bardzo ciekawie, z naprawdę ciekawymi, interesującymi ludźmi i też praca w redakcji dużo, dużo mi powiedziała na temat w ogóle pracy dziennikarza, bo wcześniej z perspektywy po prostu zwykłego czytelnika, odbiorcy różnych mediów lokalnych, ogólnopolskich, no wyglądało to zupełnie inaczej niż teraz po prawie 2 latach obserwowania tego od środka. Jest to wymagająca, nieraz czasochłonna, czasami spontanicznie pewne rzeczy też się robi, typu idzie się ulicą i przypadkiem na przykład któregoś razu nawet idąc do pracy zauważyłem, że jest znak drogowy przerdzewiały, że zaraz może runąć. I od razu miałem temat, napisałem artykuł i po 2, 3 dniach przechodziłem w tym samym miejscu, patrzę, znak jest naprawiony. Więc to też daje dużą satysfakcję i takie poczucie sprawczości, że można też coś zrobić dla ludzi i dla tego miasta, w którym się żyje. Który zabytek w Bolesławcu jest według Pana najbardziej wartościowy i kiedy poprowadzi Pan tam zwiedzanie? Pytanie z forum Bolec.Info. I to jest trudne pytanie, bo trudno mi jest ocenić, który zabytek jest najbardziej wartościowy. Każdy jest inny i każdy zabytek ma mniejszą bądź większą wartość, ale można by było ocenić, który jest najstarszy albo który zabytek jest największy tak powierzchniowo. No na pewno według mnie najciekawszymi takimi miejscami, to może lepiej powiedzieć, które są według mnie najciekawsze. Bazylika mniejsza, rzecz jasna, budynek ratusza, kompleks zabudowań dawnego sierocińca i budynki dawnego szpitala psychiatrycznego. Mamy też interesujący zespół kamienic z ulicy Kościelnej z XVIII wieku, niektóre też starsze.
Po niektórych z tych miejsc miałem okazję oprowadzać, na przykład w Bazylice byłem dwukrotnie z wycieczką. No, po sierocińcu jest trochę łatwiej, bo można z zewnątrz po prostu niektóre obiekty zobaczyć, chociaż też bywałem w środku z grupami, zwłaszcza w budynku, który teraz zajmuje archiwum. I zwiedzanie ratusza, no to już zależy od tego, czy władze miasta byłyby zainteresowane i czy wśród mieszkańców też byłaby grupa, która chciałaby zwiedzić ratusz. Jeżeli byłaby zgoda od władz, no to jak najbardziej dałoby się też i takie oprowadzanie, myślę, zrobić. Kolejne pytanie, co pan myśli o upamiętnianiu Kutuzowa nazwą ulicy w Bolesławcu? Generalnie jestem zdania, że upamiętnianie rosyjskiego feldmarszałka, który się zapisał jak najgorzej, jeśli chodzi o polską historię, bo to jest człowiek, który walczył przeciwko Polsce w wojnie z 1792 roku, kiedy Polska walczyła w obronie Konstytucji 3 maja, Kutuzow był przeciw. W 1813 roku, kiedy jego wojska ścigały Napoleona, to zlikwidowały Księstwo Warszawskie, namiastkę polskiej państwowości. A też i dla Bolesławca zasługi Kutuzowa są znikome, dlatego myślę, że na pewno byliby lepsi patroni niż Michał Kutuzow. Z drugiej strony było w zeszłym roku głosowanie wśród mieszkańców tej ulicy, czy życzą sobie, żeby ta ulica dalej miała tą nazwę, czy też wolą jakąś zmianę. Większość zagłosowała, nieznaczna co prawda, ale jednak zagłosowała za pozostawieniem tej nazwy ulicy, więc ten głos też warto uszanować. Kogo zaproponowałby pan jako patrona ulicy zamiast rosyjskiego feldmarszałka Kutuzowa? Również pytanie z forum. Z jednej strony można by było wrócić do nazwy historycznej, do przetłumaczonej na język polski oczywiście, to by była ulica Mikołajska, a z drugiej, gdybym miał proponować jakiegoś patrona, to dla równowagi dobrze by było, żeby według mnie, żeby to był ktoś związany z Bolesławcem w okresie wojen napoleońskich. I można by było zaproponować na przykład Rosalię von Bonin jako najbardziej rozpoznawalną w Bolesławcu postać z czasów wojen napoleońskich, której płaskorzeźba znajduje się na ratuszu i która według miejskiej opowieści miała aresztować w Bolesławcu francuskiego generała Lebrun i przejąć od niego kasę wojskową, którą przekazała pruskim żołnierzom operującym tutaj w okolicach miasta, które było okupowane przez Francuzów. Więc przy okazji byłaby też Bolesławianka, pierwsza tak wyrazista kobieta znana w historii naszego miasta. Myślę, że to byłaby dużo lepszą patronką niż Michał Kutuzow.
Skąd wziął się pomysł na oprowadzanie wycieczek po Bolesławcu i opowiadanie o jego historii? Pytanie z forum portalu. No, historia miasta interesowała mnie w zasadzie od dziecka, zwłaszcza że w szkole podstawowej, do której chodziłem, to te wątki związane z historią lokalną, one się przewijały. Robiliśmy różne projekty z tym związane, chodziliśmy na wycieczki po mieście, na przykład po ratuszu wspomnianym wcześniej, czy po lesie przy ulicy Piastów. Mój nauczyciel historii, którym był pan Dariusz Kunaszko, dzisiaj dyrektor szkoły w Kruszynie, też wplatał nam takie wątki regionalne i później stopniowo czytałem różne książki. Ta historia mnie zaciekawiła i pomyślałem w którymś momencie, że jak byłem już na studiach, że warto by było wyjść z tą historią do ludzi, może niekoniecznie tylko pisząc w internecie, ale też pokazując historie, o których czytałem w miejscach, gdzie te historie się rozgrywały, które są związane z postaciami, o których czytałem. I pierwsza wycieczka, przyszło kilkanaście osób, później były kolejne, w tym rekordowa, na którą przyszło ponad 100 w 2019 roku na święcie ceramiki, więc ten pomysł stopniowo się rozkręcał. Zainteresowanie utrzymuje się do dzisiaj tymi wycieczkami, bo ludzie przychodzą, więc ten pomysł będzie na pewno kontynuowany, kolejne wycieczki też się będą odbywać. Jaki wpływ mają na Pana komentarze dotyczące nadmiernego rozpisywania się na temat niemieckiej historii Bolesławca? Przywykłem. No, każdego interesuje co innego i gdybym z kolei na przykład pomijał wątki związane z historią niemiecką, prawdopodobnie odezwałyby się głosy, że przemilczam całą historię miasta przed 1945 rokiem. A my w Polsce mamy takie podejście często do Niemców, że nadal patrzymy na nich jak na wrogów, chociaż druga wojna światowa skończyła się 70 kilka lat temu, prawie 80, i to są takie głosy, ja podchodzę do nich z dużym dystansem, gdzie pojawiał się kiedyś komentarz na przykład, że Niemcy mi płacą za pisanie artykułów i któregoś razu tak czytałem taki tekst i pomyślałem sobie, że no taki kiepski byłby ze mnie pracodawca niemiecki, bo pisałem też artykuły o chociażby podobozie koncentracyjnym niemieckim przy ulicy Staroszkolnej, El Bunzlau 1, wprost pisząc, że to Niemcy prowadzili ten obóz, Niemcy dokonywali tam zbrodni, nie jacyś mityczni naziści, tylko po prostu Niemcy, więc po takim artykule no, przelewy w euro by się skończyły.
Dlaczego pan nie pracuje w Bolesławcu albo w okolicach? Nie ma tu miejsca dla historyka, to dziwne. Pytanie z forum Bolec.Info. W Jeleniej Górze, gdzie się teraz znajduję, to jestem tymczasowo, tylko na okres semestru. Zastępuję nauczycielkę, która przebywa na zwolnieniu. I przy okazji serdecznie tutaj Szkołę Podstawową nr 8 w Jeleniej Górze pozdrawiam. I dlaczego nie pracuję w Bolesławcu? Z prostego powodu. Po prostu w tym momencie nie ma wolnego miejsca dla historyka po prostu w szkołach w Bolesławcu, a przynajmniej ja nic o tym nie wiem. Rozglądałem się za pracą właśnie w szkole, bo niedawno skończyłem studia podyplomowe z przygotowania pedagogicznego i najbliżej znalazło się miejsce właśnie tutaj w Jeleniej Górze. A co będzie w kolejnym semestrze? No mam nadzieję, że jakieś miejsce znajdzie się, jeśli nie w Bolesławcu, to przynajmniej gdzieś bliżej. Czy rynek pracy dla nauczycieli historii jest w Bolesławcu zabetonowany? Pytanie z forum Bolec.Info. Nie jest zabetonowany, tylko po prostu uzyskałem już pełne uprawnienia do pracy nauczycielskiej w trakcie roku szkolnego, bo dokładnie dyplom dostałem 8 marca i no stąd właśnie taka sytuacja. Akurat w Jeleniej Górze się trafiło, że jest wolne miejsce i traktuję to też trochę jako zdobycie po prostu wiedzy o innym mieście i tych kilka miesięcy dojazdów też jako możliwość pozwiedzania sobie okolic, czy to Jeleniej Góry, czy Gryfowa Śląskiego, które dotychczas znałem dosyć słabo, a okazuje się, że jest tu naprawdę wiele ciekawych miejsc do zobaczenia. Czy noszenie opaski z zakazanym znakiem przedstawiającym totalitaryzm i pogardę dla człowieka jest dobrym elementem edukacyjnym? Jak po kilku latach ocenia Pan reakcję ludzi na to wydarzenie? Tak, to jest historia sprzed kilku lat z wycieczki, która była poświęcona czasom III Rzeszy, na której miałem opaskę ze swastyką, gdzie na początku tej wycieczki też poinformowałem, że będzie taki rekwizyt, czy komuś to przeszkadza. Takich głosów nie było, więc był wykorzystywany. I teraz bym tego nie zrobił. Pamiętam, że głosy były wtedy też różne i być może była to lekka przesada z tak mocnym elementem charakteryzacji. Moim celem było wtedy pokazanie, że historia totalitaryzmu, historia tego, co się działo w III Rzeszy, zbrodni, jakich dokonywali Niemcy w tamtym czasie, to nie jest tylko coś z kart podręczników historii, to nie jest tylko Oświęcim, to nie jest tylko Treblinka, ale że pewne rzeczy, propaganda totalitarna, pranie mózgów nastolatkom, uczniom szkół wtedy bardziej powszechnych niż podstawowych, sącząca się też z mediów w tamtym czasie, bo gazety, które ukazywały się w Bolesławcu, również przekazywały wyłącznie nazistowską toporną propagandę, że te rzeczy miały miejsce też w naszym mieście i że jest to pewna forma przestrogi, że to się może powtórzyć. Że zawsze gdzieś może istnieć zagrożenie, że ktoś poczuje pokusę, żeby no na przykład w Polsce czy w jakimś innym kraju również wprowadzać podobne rozwiązania, na przykład sprzedawać uczniom propagandę zamiast wiedzy na lekcjach, albo wpływać na media, żeby pisały tylko to, co chce władza, że to są realne zagrożenia, które nie są gdzieś odległe, a mogą też wystąpić nawet no, w dosyć niedużym mieście, jakim jest Bolesławiec, bo takie rzeczy się w przeszłości już zdarzały. A reakcje ludzi wtedy na ogół raczej stykałem się z takimi reakcjami, że ludzie po prostu rozumieli, po co był ten rekwizyt i wspominam z dużą wdzięcznością, bo też dużo osób kierowało różne wyrazy no, takiego wsparcia, zrozumienia i to było też bardzo, bardzo miłe i budujące w tamtym momencie, bo był to moment niewątpliwie stresujący. Czy mieszkamy w miejscu rdzennie polskim, czeskim czy niemieckim? Nie da się powiedzieć, że to miejsce jest rdzennie polskie, czeskie albo niemieckie. Czy to Bolesławiec, czy cały Dolny Śląsk, bo przez wieki był trochę polski, trochę czeski, niemiecki, austriacki. Był też epizod krótki, że Dolny Śląsk był pod kontrolą węgierską, o czym się mówi zdecydowanie mniej. Ja był taki w drugiej połowie XV wieku. I no nie da się powiedzieć po prostu, że to jest bardziej niemieckie, chociaż rzeczywiście najdłużej od średniowiecza Śląsk pozostawał, zwłaszcza Dolny, pod wpływami niemieckiej kultury, niemieckiego języka. Aczkolwiek no to nie jest teren rdzennie niemiecki, bo chociażby my współcześnie tutaj mieszkając jesteśmy Polakami w zdecydowanej większości. Kultywujemy polską kulturę, polskie tradycje, więc ludność, która tutaj mieszka, jest rdzennie polska. Chociaż no oczywiście teraz mamy też wielu mieszkańców narodowości ukraińskiej chociażby, ale generalnie rzecz ujmując, no ludność jest polska na terenie wielokulturowym, gdzie też były wpływy właśnie polskie, niemieckie, czeskie, węgierskie, austriackie, żydowskie. No i teraz w ostatnich latach także pojawiają się wpływy kulturowo-ukraińskie, co też będzie nowym elementem historii tego terenu. Czy twórczość Żeromskiego powinna zostać wycofana z kanonu lektur szkolnych? Ja jestem nauczycielem historii, a nie języka polskiego i prywatnie fanem Żeromskiego nie jestem. Jakoś nie do końca też, jak chodziłem do podstawówki czy do liceum, to Żeromski do mnie przemawiał. To nie był mój ulubiony pisarz. Chociaż myślę, że o kanonie lektur szkolnych powinien jednak chyba wypowiadać się nauczyciel polskiego, a nie historii. Chociaż prywatnie za Żeromskim no nie przepadam.
Jako historyk, co pan myśli o wojnie na Ukrainie, jak to się zakończy? No tutaj z kolei pytanie ja bym odesłał do może militarioznawcy, do wojskowego, bo przede wszystkim myślę, że wojskowi powinni się wypowiadać na temat tego, jak ta wojna przebiega, ale moja opinia jest taka jako historyka, tak analizując też wojny, które miały miejsce w XX wieku, wojna w Ukrainie to jest w tej chwili głównie wojna pozycyjna, trochę przypomina pod tym względem tą z I wojny światowej. Front się ustabilizował, jest względnie w jednym miejscu. Nawet pojawiają się często w internecie fotografie z okopów ukraińskich zestawiane ze zdjęciami z okopów z I wojny światowej i no, te zdjęcia są zdumiewająco, szokująco do siebie podobne. Te same wypalone pola, kikuty drzew, zniszczone miasta. No pytanie, która strona uzyska przewagę, która strona będzie w stanie przeważyć tę, na razie wydaje się chyba patową sytuację, bo front generalnie rzecz ujmując od listopada, od wyzwolenia Chersonia stoi raczej w miejscu, z wyjątkiem może jakichś lokalnych sukcesów, czy to ukraińskich, czy rosyjskich. No oczywiście, zwłaszcza że też mam ukraińskie korzenie, no kibicuję z całego serca, żeby Ukraina wygrała tę wojnę, zwłaszcza że jest to też po prostu w interesie naszego kraju. Myślę, że nikt z nas nie chciałby mieć we Lwowie wojsk rosyjskich. Na dzisiaj kończymy. Dziękuję bardzo Państwu za pytania, za oglądanie tego live'a i zapraszam też na kolejne spotkania z kolejnymi członkami naszej redakcji. Jutro o godzinie 12 będziecie mogli Państwo porozmawiać z Patrycją Kozak, a w piątek z naszym redaktorem naczelnym, z Marcinem Marczewskim. Ja dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.